Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale Julia Żugaj Lifestyle. Zawsze piszecie mi w komentarzach,
Julka, ty dajesz tyle pozytywnej energii i takie super są te odcinki, widać, że się starasz.
a więc dzisiaj A więc dzisiaj to wszystko niszczymy! Nie będzie żadnej pozytywnej energii, dlatego że dzisiaj będę wykonywać czynności, których nie lubię, których się boję, których nienawidzę, które są dla mnie okropne i czuję się niekomfortowo wykonując je. Zapraszam na odcinek. Trochę sobie przekminiłam ten odcinek, wypisałam sobie rzeczy, których nie lubię tak na ogół i starałam się coś z tego wykminić, jaką czynność mogłabym zrobić. I przede wszystkim tak, strasznie wieje wiatr i strasznie mnie to wkurza, bo pewnie go słychać. To już jest pierwsza rzecz. Wypisałam sobie, że strasznie nie lubię myśleć o przyszłości, ale w taki sposób, żeby zdać się na los, że nie, że co ja swoją pracą osiągnę w przyszłości i do jakich celów tam będę sobie powoli dochodzić, tylko takie rzeczy, które przyniesie los i takie totalnie zdarzenia losowe, nie lubię sobie o tym myśleć i strasznie mnie to przeraża. Druga rzecz, strasznie nie lubię, jak ktoś gada pierdoły. Po prostu co mu ślina na język przyniesie i jakieś takie totalne głupoty wymyślone, co mu właśnie w tym momencie przyjdzie do głowy i strasznie mnie to ogólnie denerwuje w ludziach. Więc <laughs> pomyślałam, że sobie zadzwonimy do wróżki i zobaczymy, jaką ona mi przepowie przyszłość. Ogólnie nie wiem, czy wierzę w takie rzeczy, nigdy się nad tym jakoś nie zastanawiałam. Zobaczymy, co mi w ogóle ten ktoś powie. Może to będzie zgodne z prawdą, jakimiś tam moimi celami albo coś takiego, albo wręcz przeciwnie, będą to jakieś takie totalne pierdoły i się tylko wkurzę i zdenerwuję. Mam nadzieję, że o tyle, o ile nie wpłynie to na moją psychikę, że się zafiksuję na tym, co ten ktoś powie i mi potem to zryje beret. Mam nadzieję, że się tak nie stanie. Znalazłam e, taką osobę, która świadczy takie usługi, uwaga, na Instagramie. I teraz się zastanawiam, czy napisać z mojego konta, jako Julia Żugaj, czy napisać z jakiegoś lewego. Napiszę z mojego, chociaż kurczę, to będzie mega duża podpowiedź, bo jakby zadzwonimy do mojej mamy się zapytać, bo następna rzecz, której nie lubię, to jak moja mama mi rozkazuje i mówi, co mam robić. Więc zapytamy mojej mamy.
No to tam dziecko.
Mamo, bo chcę zadzwonić do wróżki. I znalazłam taką na Instagramie. Yy, I zastanawiam się, czy napisać jako ja, czy z fake konta jakiegoś.
No. Z fake konta.
Z fake konta, dobra. Dzięki za radę.
No. A co, czemu tak, Julia?
<laughs> Bo nagrywam odcinek. Możesz pozdrowić.
Aha.
A, pozdrawiam. A będę na tym odcinku.
Dobrze. Będziesz, bo nagrywam rzeczy, których nienawidzę, więc musiałam się ciebie spytać o radę.
No dobra.
No to pa. <laughs> W ogóle nie ogarnęłam, co ja powiedziałam. Powiedziałam, robię rzeczy, których nienawidzę, więc musiałam się ciebie spytać o radę. Ona, no dobra. Dobra, to dopiszę z fake konta. Mam takie fake konto tutaj. Chciałabym skorzystać z twoich usług. I co? Ja nie wiem, co wypada jakby pisać do takich osób. Czy jest taka możliwość online? Tutaj przez czat? Napisałam. Zobaczymy, czy ta osoba mi odpisze i dam wam znać. A tymczasem idziemy robić naszą drugą aktywność. Dobra, kochani, następna rzecz, której nienawidzę i po prostu to jest moja trauma z czasów szkolnych. Jest to, słuchajcie, język niemiecki. Miałam go w szkole, strasznie go nienawidziłam, byłam bliska płaczu, jak szłam na język niemiecki i nic z niego nie potrafię. Także zrobimy sobie teraz quiz z języka niemieckiego. Już mi się robi niedobrze, jak myślę o tym, że będę musiała słuchać niemieckiego. Mm. Musicie, tak, wpisać słowo po polsku, to przetłumaczy na niemiecki i musicie mi to puścić z głośnika. I ja muszę zgadnąć, co to znaczy.
Jak? To nie miał szans, żeby zgadnąć.
Ja jestem mega dobra z niemieckiego, więc ty chyba sobie coś ci się pomyliło.
Coś mi się nie wydaje.
No puść to, puść to, puść to, to puść to, co on
<laughs> Co to w ogóle jest za słowo?
Jest!
napisał.
Riese.
Lize.
Jeszcze raz?
Riese.
Riese. To jest y, wschód słońca. Wschód słońca.
To jest wschód słońca?
Tak.
Albo liże.
Jesteś pewna?
Tak, co to znaczy?
To znaczy giguś.
Co to jest giguś?
Nie wiem, co to jest, dlatego się pytałem.
Giguś to jest określenie człowieka. Dobry jesteś, Giguś. Klikna klo.
Co to jest?
Oto jest moje zdanie.
Mein Name ist ein Gestank.
Mein Name ist Danga Stange. Moje imię to Danuta Sztanga.
No jest właśnie blisko, można powiedzieć, bo to znaczy moje nazwisko to Smrodzik.
Mein Name ist Danuta Langhantel.
Moje imię to Danuta Sztanga.
Dobrze, jednak coś umie, gratulacje!
Tak!
No najlepsza na pewno
Jesteś naprawdę dobra z tego niemieckiego.
Kto by nie wiedział, że Langhantel to sztanga.
sztanga. A Danuta to Danuta, nie?
No.
Julia ist heute nicht rosa gekleidet, sondern grün.
Julia jest...
No, tyle to jest.
Heute nicht rosa gekleidet, sondern grün.
Ale to źle przetłumaczyło.
Rosa... Ja nie wiem, co jest Rosa Getreide. Rosa...
Roza.
A, jest ubrana w różowy dres i ładnie tańczy.
Powiedzmy, bo źle... Nie. Napisałem, Julia nie jest ubrana dzisiaj na różowo, tylko jest ubrana na zielono, ale przetłumaczyło, że Julia jest ubrana na różowo i dalej nie znam niemieckiego. <laughs> Ale byłaś blisko.
Nie, bo jest nicht. Ist heute nicht rosa. Ty w ogóle się nie znasz na niemieckim.
No, a miałem czwórkę. Mega dziwne oszukiwanie.
To już ja się lepiej znam.
Krum. Bo to jest umlaut.
Ron. Ron.
Ich esse sehr gerne Senfwürste.
Jest, yy, jest godzina. <laughs> Jest godzina w pół do czwartej.
Ich esse sehr gerne Senfwürste.
Bardzo lubię jeść parówki z musztardą. <laughs>
Esse to było faktycznie jeść. Zechnwurste.
Heben Sie jetzt in den Weltraum ab.
Kim sie jetzt? Kini Zimmer jest mega dobrym raperem. Teraz w kosmos start. No cóż, jak widzimy, nie jestem najlepsza w język e, niemiecki. Czy jest mi przykro z tego powodu? No, niezbyt. Dobra, moi drodzy, przyjechaliśmy teraz na miasto, żeby wykonać kolejną czynność i jak o tym myślę, to szczerze mówiąc robi mi się mega przykro i przy okazji mega niedobrze, a pytacie, co wywołuje takie uczucia?
Ja. <laughs> Jeżeli się pytacie, ja.
Nie no, żart, żart, żart. Czego w życiu bym nie zjadła?
Kupy.
Nigdy.
Kału.
Tego też. Ale przestań.
Żygów. Przepraszam.
Nie zjadłabym zwierzęcia, które jest w całości. Nie ma opcji, żebym zjadła świnię.
Robaka.
Robak się nie liczy!
Ale też jest w całości.
Taka ryba. W życiu bym tego nie zjadła.
Szczur.
Na przykład też.
Też jest w całości.
Druga rzecz, którą właśnie dzisiaj spróbuję, to jest stek rare.
W tibickim slangu wydają rzadki. No rare item, wiadomo o co chodzi. Nie, tak naprawdę chodzi o to, że jest surowy.
Mega krwisty, surowy.
Prawie surowy.
Dużo krwi się z niego wylewa.
To nie jest krew, to jest y, osocze, z tego co mi wiadomo, ale jeżeli gadam głupoty, to pociśnijcie mnie tak, żebym nikt o tym nie zapomniał w komentarzach, dobrze?
Jeden kawałek chociaż muszę spróbować.
Musisz zjeść pół. Tak mówi książka challenge, że trzeba wykonać pół challenge'u maksymalnie. Więc nie możesz zjeść mniej niż pół. <laughs> Nie możesz zjeść. A ja jestem tutaj po to, aby w sytuacji, w której ona nie zje pół, to ja zjem resztę, ponieważ jestem śmietnikiem.
Bo Maciej lubi takie.
Nie, ponieważ jestem biedny, nie stać mi na jedzenie, bo już nie pracuję jako youtuber i muszę po prostu dojadać śmieci.
Ale też lubisz takie. Ale też lubisz takie.
No, ja zjadam na przykład śmieci też do moich spod śmietnika.
Także idziemy sobie zamówić jedzonko. Ja nienawidzę kawy.
Dawaj, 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 dawaj.
Nienawidzę kawy. A to się tak na raz wali?
Ja nie wiem. Nigdy nie piłem kawy w całym swoim życiu.
Czy tak łyczka tylko? Dobra, wezmę łyczkę.
Weź na raz.
Tak?
Pije się łyczka, ale weź na raz. <laughs>
No to siup.
Powiedział ci, więc już musisz.
Zdrówko.
Nie wypluj.
No, dawaj, dawaj, łykaj, łykaj, łykaj. <laughs> Totalnie ją sponiewierało, potęga.
Jak ludzie mogą to pić? Chcesz spróbować?
A bo co, bo co jest nie tak?
Jest tak niedobra.
Pokaż.
Obrzydliwe, nie?
Smakuje jak takie trochę leki jakieś dziwne. <laughs> Nie zażyga się to.
Nie wygląda tak surowo, jak sobie go wyobrażałam. Myślałam, że to będzie taki po prostu placek mięsa, mega surowy.
No nie, no nie, no on musi być te poddany termicznej obróbce, nie? On w środku będzie widać, że jest y, rare. Jak go przekroisz.
Dobra, uwaga.
No jest.
Boże, jakie to jest żuliste. Plus.
Jest, jest, dobrze. Nic z tego nie cieknie, no jest dużo lepiej niż sobie to wyobrażać, przyznaj.
No to?
No.
Ja nienawidzę żulistego mięsa, takiego... Jak, jak określić żulistość? Przecież to wygląda, jakby żyło jeszcze przed chwilą.
To wcale tak nie wygląda, dawaj.
Nie dam rady chyba.
Ty korzystasz z sosu, czy nie? Bo to, Julia, bo to działa twoja wyobraźnia. <laughs> To działa tylko i wyłącznie twoja.
Trzy, dwa, jeden.
Gryź, gryź to, gryź to, nie rób takiej miny. Bo jak szybko to zgryziesz, to nie będziesz się niby tak męczyć. Jak będziesz trzymać teraz w gębie pół godziny.
Jeszcze jej zasmakuje.
Nie jest taki zły chyba, nie?
No nie jest złe.
No?
Smakuje jak mięso normalne.
Dobrze.
Dobrze. Trochę byłam przerażona. Mhm. Mhm.
Pierwszy raz, no.
Jest dobrze. Spodziewałam się, że będzie bardziej taki.
Mówiłem, że będzie okej. Ja biorę zawsze takie, ona zawsze na mnie patrzy jak na szaleńca. Jednak nie. To totalnie kłamałaś. Nie mam tak żulisty kawałek, że nie jestem w stanie go nawet pogryźć. Oto moje. Przepraszam za to, widzowie.
Jak pani przyszła, to tak yy, na chama to gryzłam. Połknęłam.
Jak on wprowadzasz dramaturgię do tego.
Ale...
Popłakałeś się.
Ale w całości to połknęłam, bo nie umiałam tego rozdzielić. My już jesteśmy po jedzeniu, nie powiem, żebym się jakoś mega mocno najadła. W sumie dalej jestem głodna, ale w międzyczasie napisała do mnie pani wróżka. I słuchajcie, zamówiłam sobie dwa pakiety. Jaką karierę mi tarot wróży. I druga rzecz, którą sobie sprawdza, to czy mam na sobie jakieś klątwy. Czy kiedyś ktoś mnie oklątwił. <laughs>
Jeżeli chodzi o twoją duszę, twoja dusza jest bardzo ustabilizowana, idziesz bardzo dobrą drogą. To, że jesteś tu, gdzie jesteś, to jest twoja droga karmiczna. W poprzednim wcieleniu byłaś bardzo i to bardzo osobą niedocenianą, osobą, która miała ogromny talent. Karty nakreślają jakiś taniec orientalny, coś w tym stylu. Ty, ty, ty byłaś w ogóle na innym kontynencie w poprzednim wcieleniu. Karty nakreślają, że zostałaś niedoceniona, byłaś opluwana. Teraz to jest twoja karma, ona jest korzystna.
O mój Boże, opluwali cię aż?
O mój Boże!
Latynoska?
Mieszkałam na innym kontynencie i byłam też tancerką!
Mieszkałaś w Ameryce Południowej. Ja bym strzelał, że byłaś w, Amery- na, na, w Ameryce Południowej, w Brazylii i byłaś niedocenianą tancerką, na którą pluto z okiem. Twoje życie, więc jakby mi jest, ja jest czuję się tak...
Twoja dusza idzie według ruchu karmicznego, nie jest atakowana w żaden sposób w postaci klątw, uroków i złorzeczeń. Pod względem duszy ci, ci nikt źle nie życzy. Jeżeli chodzi o ciało fizyczne, Czyli tutaj ogólnie mamy sferę zdrowia, sferę sylwetki, wyglądu, takiego też wewnętrznego, tak samo jak i zewnętrznego. I te karty pokazują, że tutaj coś jest nie tak. Wiele osób się patrzy na ciebie i niestety karty pokazują, że ktoś ci źle życzy. To nie jest klątwa, to nie jest urok, ktoś ci źle życzy z twojego bliskiego otoczenia. Jakaś brunetka tutaj mi się pojawia, który, którą ty tak jakby denerwowałaś swoją osobę.
Patty?
Nic złego jej nie zrobiłaś, a, a tak źle pod względem wyglądu, sylwetki. To jest bardzo łatwe do osiągnięcia. Sama mentalność i świadomość tego już znacząco w tym pomaga. Jeżeli chodzi o emocje, od czterech miesięcy tak jakby no, karty pokazują u ciebie dużą destabilizację pod względem mentalnym i psychicznym.
Czterech miesięcy wydarzyło.
Czyli czekaj, czekaj, powstrzymajmy się na razie. Brunetka rzuciła klątwę na twoje ciało?
I dlatego, i dlatego przytyłam ostatnio.
To tylko... To musi być Patrycja, bo tylko ona wierzy w kamienie.
Albo Natsu.
Ale raczej Patrycja, bo ona wierzy w kamienie, ona może mieć moc rzucania klątw.
Patty, co ci zrobiłam?
Patrycja, przemyśl to, co robisz.
<laughs> Nie, no to są wszystko oczywiście żarty jak coś. Muszę sobie to...
Ej, to miała być rzecz, której ty nie lubisz, on się ekscytujesz tak jakbyś normalnie oglądała właśnie super...
Ja się nie ekscytuję, mi się chce płakać. Ja przez dwa miesiące w ogóle nic nie będę miała do niczego motywacji.
Musisz robić tak. I od razu lepiej, od razu lepiej.
I mi naprawdę jest przykro.
Ale wtedy jak zrobisz tak...
Walić tą brunetkę. Przez nią nie mam swojej wymarzonej letniej sylwetki.
<laughs> Podświadomie rzuciłem tą klątwę.
Tfu.
Jakbym świadomie rzucił, to bym był toksikiem.
Bo chciałeś dominować nade mną.
Bo chciałem dominować nad tobą.
Ale nie, wydaje mi się, że to nie było o tobie.
Do zobaczenia na, na kłuciach.
Przyjechaliśmy teraz do kliniki Projekt Skóra, gdzie dermatologicznie się mną zajmują i moją buzią. Jak widzicie, zmyłam już makijaż, dlatego że będziemy robić zabieg. A dlaczego tego nie lubię? Dlatego, że to jest zabieg, który, słuchajcie, odkładałam już kilka miesięcy dobrych, bo jest to nakłuwanie twarzy. Mm, I potem dostałem takie bąble i w ogóle te igły wchodzą tak do twarzy, jak o tym myślę, to aż mnie trzepie. Nazywa się to mezoterapia igłowa i ja nie za bardzo lubię krew, nie za bardzo lubię igły, ale nie lubię też mojego trądziku, dlatego zdecydowałam się na ten zabieg. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Zaciśnij, no i zaciśnij.
Nie no, no nie zemdleję, już raz byłem na, na problemie krwi z nią. I na szczepionce byłem, nic się nie działo, no po prostu panikuję.
Raz, dwa, trzy, ukłucie.
Nie ma nawet nic tam nawet nie weszło. No i jak?
Już po wszystkim. Nie zaciskamy.
Już nie ma igły?
Nie ma.
Nie. Możesz rączkę. Nie uciskaj.
Dobra, już nie panikuj, bo git.
Ciężkie to było.
Miało, że tu będą się dramaty.
Ale się tak spięłam.
O, można dużo ilość?
Tak dużo?
O, tyle to było ze mnie, tyle?
No, groźnie.
Jak dużo? Ojej.
Pstryk.
O.
I już mamy gotowe osocze Julii Żugaj. <laughs>
Po tej stronie nie czuję ust w ogóle, bo mam znieczulenie na twarzy.
Bo jest znieczulone wszystko wokół i dlatego jest takie wrażenie.
Jak to?
Jest okej?
Mhm.
Żyjemy?
Tak.
Nie wygląda, żeby to było przyjemne, Julia.
Generalnie to mało co czuję. Tak jakby mnie komar gryzł, jest takie odczucie. Ale peniam, bo, bo wiem, co się dzieje. A ile to jest tak mniej więcej nakłuć?
No, bardzo dużo.
A.
Jest okej?
Tak.
No.
Ale nie oddycham prawie.
Oddychaj. Wiesz co, oddychaj.
Właśnie oddychaj, właśnie.
Oddychaj, to jest bardzo istotne, dlatego że jak przestajesz oddychać, to zmieniasz troszkę ciśnienie w żyłach, wiesz, a żyły w twarzy nie mają zastawek.
Wdech.
Hello YouTube administration, it's a red farb, not blood.
Wstanie z grobu.
Mm.
Uh.
Trochę tak jest.
Jak wyglądam?
Ładnie, normalnie.
Tadam! A teraz potrzebujemy, tak, trochę czasu, mniej więcej,
No normalnie.
Mhm.
żeby ta buzia się dobrze zregenerowała po osoczu, to samo osocze to, to jest bardzo krótkie działanie w skórze, ale ono pobudza różne mechanizmy, co powoduje, że jeszcze przez najbliższe cztery tygodnie tam wszystko będzie pracować na naszą korzyść.
Dobrze. Oddaję się.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tadam!
Boże, nawet nie chcę widzieć, jak to wyglądało, bo aż zobaczyłam nakłucia, to aż mi się słabo zrobiło. Ciężko to wyglądało?
Ciężko.
Mocno?
No, wyglądało to strasznie, szczerze mówiąc.
No.
Pierwsze te wkłucia, nie chciałem mówić, ale były tak długą igłą i były tak głęboko, że to było przerażające.
Nie mów mi, bo mi się mdleć chce dalej.
Wstrzymuję cię. <laughs>
<laughs>
Stek był gorszy.
Tylko że
Wolałabym przyjść jeszcze dziesięć razy na ten zabieg, a nigdy w życiu już nie zjeść steka. Nie był to najprzyjemniejszy dzień w moim życiu, ale cieszę się, mam nadzieję, że zabieg będzie miał dobry wpływ na moją skórę i że stek się tam dobrze przetrawi. Dziękuję wam, kochani, za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli taki odcinek wam się podobał. A tymczasem ja się już z wami żegnam. Pa, pa!